Do rymu, bez rymu, to zależy, co kto lubi. Dzień dobry, moi kochani, witam was tego popołudnia po raz drugi. Powiym krōtko, bez przechwałek. Jŏ wiym, że ôbiecołech wōm w poniedziałek. Ôbiecołech wōm w sobota i możecie mi wystawić ujemnŏ nota za to, że ôbiecołech i słowa niy dotrzimołech, ale dzisiej po południu po robocie w kōńcu do ôbranego celu za zgodōm właściciela dojechołech. I filmiki i foto z cyklu Spójrzcie tylko oto. O, uśmiech od ucha do ucha udało mi się znaleźć na czŏrnych tablicach naszych, o, myślę, że naszych katowickich, ale pisze krakowskich, KRL, Malucha. Whiter Shade of Pale. Możecie skomentować, jakbyście chcieli, tytułem piosenki grupy Procol Harum, Bielszy odcień bieli. O. Alwerni właśnie tu, niczym maluch z piosenki grupy For You. Kupię ci Fiata na stare lata, jak śpiewał Stanisław Gierczak. Także, jak już powiedziałem, kolejny pośród wielu piękny klasyk lat PRL-u. Motoryzacyjne fotoplany. Taki oto maluch do kompletu dokoptowany. Myśl głęboka nie tym studnia. Pozdrawiam. Do zaś i miłego popołudnia.